Mount Everest, K2, Kanczendzonga, Lhotse, Makalu, Cho Oyu, Dhaulagiri, Manaslu, Nanga Parbat, Annapurna, Gasherbrum I, Gasherbrum II, Broad Peak, Shishapangma. Ten zestaw gór tworzy tak zwaną koronę Himalajów i Karakorum. Jest to lista najwyższych gór na Ziemi. Wszystkie mają wysokość większą niż 8000 metrów nad poziomem morza.
Speed. I am speed.
Część powyższych nazw już się pojawiła w odcinku o K2, do którego zapraszam i możecie go znaleźć pod tym wykrzyknikiem. Natomiast wracając już do tego filmu, muszę przyznać, że większość tych nazw brzmi bardzo wyjątkowo, a niektóre wręcz fantasmagorycznie. Dzisiaj zamierzam wziąć je wszystkie pod lupę i przedstawić wam ich znaczenie. Mogę powiedzieć, że niektóre brzmią bardzo groźnie, jednak tłumaczenie pokazuje, że w ich przypadku pozory mylą. Zapraszam. Nazwy gór w Himalajach i Karakorum wywodzą się z języków ludów zamieszkujących pobliskie wioski. Ich mieszkańcy często otaczają najwyższe szczyty na ziemi kultem i tworzą imiona, które mają znaczenie symboliczne albo oddają w pewnym stopniu cześć danej górze. Zaczniemy od tej najwyższej. Mount Everest jest znany pod kilkoma nazwami. Ta najbardziej spopularyzowana wzięła się od szefa pomiarów geodezyjnych George'a Everesta, który był głównym geodetą w Indiach. Mistyczne warianty Everestu również istnieją. Po tybetańsku góra nosi nazwę Czomolungma, czyli bogini Matka Śniegu lub bogini Matka Ziemia. Natomiast po nepalsku, pozwolicie, że napiszę po prostu tą nazwę tutaj, wyświetla się ona pewnie w tym momencie i jej tłumaczenie no to czoło nieba. Natomiast istnieje jeszcze jeden wariant i jest to dach świata. Ta nazwa odnosi się po prostu do tego, że Everest jest najwyższym szczytem na Ziemi. Druga góra na Ziemi, czyli K2, została już przeanalizowana w osobnym filmie, do którego zachęcamy na początku. Dlatego przejdziemy teraz do trzeciego szczytu na Ziemi, czyli Kanczendzongi. Dosłownie przetłumaczona nazwa z języka tybetańskiego brzmi Pięć skarbnic Wielkiego Śniegu.
What?
Co jest z tymi skarbami? Tutaj kwestia pozostaje otwarta. Mówi się o pięciu wierzchołkach masywu, pięciu lodowcach albo pięciu skarbach regionu. To są sól, złoto i srebro, liczy się jako jedno, turkusy, ziarno i święte księgi. Warto jeszcze dodać, że wierzchołek góry uważany jest za święty i niektórzy zdobywcy zatrzymują się kilka metrów przed nim, aby uszanować wolę mieszkańców pobliskich wiosek. Z rozszyfrowaniem Lhotse nie ma już takiej zabawy jak w przypadku poprzedników. Nazwa oznacza po prostu południowy szczyt, co prawdopodobnie jest związane z jej położeniem względem Everestu. Leży na południe od najwyższej góry świata.
O wiele ciekawiej jest w przypadku Makalu. Geneza nazwy piątego szczytu na Ziemi nie jest do końca jasna. Jedna z głównych teorii mówi, że takie imię wywodzi się od przydomka Siwy, jednego z największych dewów w hinduizmie. Ten przydomek brzmiał Mahakala. Ten przydomek można również tłumaczyć jako wielka czerń, co łączyłoby się z wyglądem góry i jej kolorem. Jest również hipoteza, która mówi, że nazwa nawiązuje do rzeki płynącej po północnej stronie masywu. Była to część pierwsza mojego filmu. Wkrótce pojawi się część druga, w której zaprezentuję pozostałe ośmiotysięczniki. Tymczasem zapraszam Was do komentarzy, wyrażajcie swoje opinie o materiale, a także zostawcie subskrypcję, aby nie ominęły Was kolejne górskie ciekawostki. Trzymajcie się i do usłyszenia.